No witam wszystkich, jestem pawelro1. Dzisiaj zademonstruję wam trzeci etap budowy mojej mapki, czyli miasto. Ale jak widzicie, nie stoimy tu przez przypadek, stoimy przed mini gierką, którą zbudowałem do tej mapki, ale niestety ją nie zademonstruję. Dlaczego? Bo to miał być wyścig, tor wyścigowy dla świnek. Tu mieliśmy dla dwóch graczy, tu mieliśmy się ścigać świnkami, ale weszła nowa aktualizacja wprowadzająca koniki i stwierdziłem, że jednak warto to przebudować. Także tor był prawie skończony, ale po prostu koniki nie przemieszczały się tak wąsko pod jedną kratką jak świnki, dużo muszę przebudować. W ogóle ten cały wystrój takiej różowej podświnki troszeczkę chciałem tam pozmieniać, ale to będzie około tygodnia, może za tydzień wrzucę i wam pokażę wam bardziej w szczegółach. Także no miał być świnobieg, a będzie wielka partubicka. Dobra, ale przechodzimy już do sedna, czyli do miasta. To miasto co wam pokażę? Pokażę wam zarys tej mapki, już dokładnie o co będzie tu chodziło w tej mapce, zrozumiecie. I tutaj stwierdzicie na pewno, czy wam się będzie to podobało, czy nie. Czyli tak, ostatnio pokazałem strzelnicy, na którym ono było zarobić, dla przypomnienia, 75 sztabek złota, do wejścia do zamku było nam potrzeba 250 sztabek. Na tej minigierce zarobicie około 100 sztabek złota. No ale wchodzimy do miasta, niestety, żeby przekroczyć mury miasta, musimy zapłacić 60 sztabek. No ale żeby dalej zarabiać, musimy wejść do tego miasta, bo tam będziemy mieć dalsze zlecenia. Wrzucamy tutaj 60 sztabek. Może tak, odłożę jedną sztabkę, wrzucę resztę. Żeby wam pokazać, że po 59 sztabkach się nie otworzą ta brama. To jakbyśmy chcieli cokolwiek innego, zaraz wam pokażę, jak to może wleci. Coś na przykład innego wrzucić. No nie wpadnie nic nam, nie? Musimy wrzucić tą sztabkę złota. No i brama nam się otworzyła. Idziemy dalej do środka. Muszę coś tu włączyć, sorry. Idziemy dalej do środka. No i tak, zaczynamy. Wejdziemy. Tutaj mniej więcej to wygląda miasteczko. Na razie jest bardzo skromne, ale będzie większe niedługo. Wchodzimy do karczmy. Pierwszy obiekt, jaki jest, karczma, dosyć ciekawa. No oczywiście możemy coś tu jak w karczmie, coś do picia kupić, do jedzenia. No ale w karczmie mamy taką mini gierkę. Gra w kości, tak jak w takich czasach grało się dosyć często, ale to jest taka przerobiona gra na wersję minecraftową. Na czym to polega? Wybieramy jedną kostkę sobie, ile punktów. Przyciskiem powiększa się nam oczko do góry, idzie od 6, spada w 1 i tak dookoła. 2, a drugą kostką sobie wrzucamy. Jeżeli wypadnie dwójka, trafiamy 4 sztabki złota. Jedynka.
Czwórka, przełożymy sobie, może trójka będzie bardziej szczęśliwa. 4 sztabki. Z matematycznego punktu widzenia powinno 6 sztabek, żeby było uczciwie. Ale to nie jest po to, żeby było uczciwie, jest po to, żeby kasyno nas kroiło. Nie wyjdę stąd, jak coś nie wygram. I na tym właśnie polega hazard. Dam 4, może 4 będzie bardziej szczęśliwy. No i dobrze trafiłem. Muzyczka nam zagrała. I się wciągamy w grę dalej i przegrywamy wszystkie pieniądze. Ale ja wyjdę, bo nie będę was tu przynudzał. To jest po prostu nie, żeby zarobić, ale taki dla smaczków, tak żeby ta gra była ciekawsza, takich będzie więcej takich miejsc. Idziemy dalej. Sklep mamy tutaj taki jak w porcie, to tego nie będę wam pokazywał, ale dochodzimy do tego punktu i mamy tu dom na sprzedaż 315 sztabek złota. Po zakupie domu otrzymujemy status obywatela. Przywileje obywatela, darmowe wejście do zamku. No i czyli właśnie, do zamku mieliśmy 250 sztabek złota. No, a tu mamy 315, czyli płacimy o 65 sztabek więcej i wchodzimy do zamku za darmo. No i oczywiście mamy dom, to tylko kwestia wasza, czy wam będzie się opłacało, czy nie. No to zależy od was. Jakie mamy jeszcze przywileje? Teleportacja i zarabianie na wynajmie pokoju. No dobra, na czym to polega? Jeżeli wejdziemy sobie oknem, ja już nie będę tam wrzucał, żeby później nam tego nie wyciągać. Wejdziemy sobie oknem i mamy tak. My oczywiście nie będziecie latać, nie będziecie mogli tego zrobić. Ale mamy tak. Teleportacja do bram zamku, no i tu jeszcze się poszerzy paleta możliwości teleportacji. Przy bramie też jest przycisk teleportacji do domu. On jest nieaktywny, jeżeli nie zakupimy domu, dopiero się aktywni po zakupie domu. Także można w dwie strony sobie tutaj ułatwić. Wynajem pokoju. Mamy tutaj, ten pokój możemy wynająć, tu jest kasa. I za każdą dobę, minecraftową oczywiście, będzie nam do tej skrzynki wpadała sztabka złota. Także będziemy na tym jeszcze domu zarabiać za wynajem pokoju. No, mniej więcej domek tak wygląda, są pokoje, ja się będę chodził dokładnie, tu mamy sprzęt do grania. No i muzyczka gra, także jest fajnie. No i zrobił się taki mały RPG minecraftowy. No i kamienice takie typowe. Wiem, że te kamienice nie przypominają takie no, czasy rycerskie, może tak nie do końca, bo to raczej taki bardziej XIX wiek, XVIII, ale to jest Minecraft, trochę z przymrużeniem oka. Trzeba na to popatrzeć. I tak, warto po nich pogrzebać, bo tu po prostu będzie możliwość znalezienia jakichś różnych fajnych rzeczy w skrzynkach. Ale jak mówiłem, na przykład tam wieśniacy, w wcześniejszym filmie wieśniacy będą podkładać różne pułapki. No i tutaj będzie takie trochę utrudnione. No i widzicie, tu jedna kamienica jest zamknięta, jedna brama.
Bo to są bramy, mieszkania i tam nie wyjdziecie teoretycznie w żaden sposób. No ale trzeba pogłówkować, co tu zrobić. Ja wam jeszcze zdradzę mniej więcej, jak wejść. No to są mieszkanie, takie różne mieszkania, jedno piętro, drugie piętro, tak mniej więcej nie będę tam dokładnie chodził. Tak mniej więcej. No mamy tu toaletę. W każdej bramie jest toaleta. No jak wejść do tego mieszkania obok, jest wszystko zamknięte. Nic tam nie wolno rozwalać oprócz szkła, ale takie będą regulaminy, ale nam nic nie da, że rozbijemy szkło. Teraz jeszcze wam zdradzę, żebyście się bardziej tutaj, no jedną taką, w sumie nie powinien tego zdradzać. No ale dobra, wchodzimy do drugiej bramy, ale wiem w którym miejscu. No i miasto będzie miało kanalizację bardzo rozbudowaną. I akurat nie do tego sobie wejdziemy kanalizacją. Ta kanalizacja też nie będzie przez przypadek. Włączam spłuczkę, wchodzę sobie, jestem w tym domu w środku. Aha, zamknąłem. Tu już mogę sobie wyjść na zewnątrz. No to wam zdradziłem, ale na pewno nie każdy będzie oglądał ten film. No i mamy bardzo fajne itemki. Szable, strzały, a na pewno wam się przydadzą tutaj szabla, bo jak w miasteczku jest w miarę przyjemnie, tak uwierzcie mi, w zamku już tak przyjemnie nie będzie. No i dobrze, piszecie do mnie, że chcecie ze mną budować. No może zrobię jakieś wspólne budowanie, ale na dzień dzisiejszy nie chcę tutaj, żeby... No, na razie chcę to robić po swojemu. I w sumie, jeżeli ktoś się chce przyłożyć jakąś swoją cegiełkę włożyć w tą budowę, no to proszę bardzo, ja daję taką możliwość, że możecie wybudować taki domek na jakimś save'ie, najlepiej na płaskiej mapce, zrobić krótki filmik w środku, na zewnątrz, ale prosiłbym o taki styl tych domków, jak ta kamieniczka albo ta willa, tego typu, takie podłużne z bramami, podobny prosiłbym taki wystrój, kolory mogą być no różne według waszych gustów. Jeżeli dom mi się spodoba, to go programem World Edit, tak, dobrze powiedziałem, go skopiuję, przerzucę. Ogólnie tego programu nie używałem, dopiero w tej mapce zacząłem go używać, bo tu jest tak dużo budowania, także stwierdziłem, że no naprawdę to chyba z tym programem pół roku chyba będę budował. No może szybciej, ale bez programu to na pewno bym tutaj się nie wyrobił. No ale jak mówię, jeżeli ktoś chce sobie tutaj, chce mieć jakąś własną cegiełkę stawioną, może zrobić filmik krótki, wrzucić tutaj dla mnie w odpowiedź wideo i jeżeli domek będzie fajny, ja go wkleję, będzie miał też taką swoją pamiątkę i oczywiście domek może swój podpisać, tu przy drzwiach najlepiej stawić jakąś tabliczkę i napisać spójnik. Gotowe. Albo napisać ulicę, ulica pawelro1 na przykład jak tutaj jest, albo dom Pawelro1, no może w taki sposób. Także jak ktoś ściągnie tą mapkę, będzie miał satysfakcję, że stoi jego dom. No oczywiście jak chcecie, no bo pisaliście do mnie na PW, że chcecie pobudować. A ja w sumie też wam będę za to wdzięczny, bo tak na dobrą sprawę, no mam tutaj dużo do budowania, no. Nie chcę też kopiować jeden dom identyko do drugiego, no zawsze ktoś ma jakiś swój pomysł na dom, coś innego wykona, wiadomo, nie są identyczne wszystkie kamienice.
No to tyle, dlatego też tak mniej więcej rzuciłem ten film o tym miasteczku, żebyście mogli to zobaczyć i też może waszą jakąś tam, tak jak tym bardziej, że mnie o to prosiliście, żeby chcecie budować, a przynajmniej ja troszeczkę mi ułatwicie, pomożecie mi też w ten sposób. Oczywiście od waszej woli i to chcę, nikogo nie zmuszam. No dobrze, to ja tak mniej więcej niedługo zrzucę drugi film z tej mapki, tutaj z tej minigierki, jeszcze wam pokażę o tej minigierce, o co chodzi. I to wstępnie tyle. O, a jeszcze chciałem tylko napomknąć, że no tutaj oczywiście nie będę konstruował wszystkich minigierek do tej mapki, do tego miasteczka osobno. Wkleję te swoje minigierki, które wcześniej zbudowałem, już tam na niektórych mam parę pomysłów, trochę poprzebuduję, ale będzie fajnie. Dzięki wam za uwagę, cześć wam, nara.